W romantyzmie w zasadzie możemy powiedzieć, że mamy dwa słońca na firmamencie literackim. Jest dwóch wielkich poetów, Adam Mickiewicz i Juliusz Słowacki. To poeci, którzy niespecjalnie za sobą przepadali. Wzajemne animozje naprawdę doprowadzały do sytuacji, kiedy na jednej imprezie mógł być tylko i wyłącznie jeden z nich. Gdy pojawiał się drugi, to ten pierwszy wychodził. To również przekłada się na pewne spostrzeżenia dotyczące tego, w jaki sposób ma wyglądać walka Polaków o niepodległość. Walka Polaków o niepodległość w zamyśle Mickiewicza jest ukazana chociażby w trzeciej części Dziadów. I odpowiedzią na ten pomysł mickiewiczowski jest Kordian Juliusza Słowackiego. Sprawdźmy zatem, jaki pomysł na walkę Polaków ma Juliusz Słowacki. Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad 20 lat razem z moimi uczniami wędruję przez literaturę, język i kulturę. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu i jakie wymagania stawia komisja egzaminacyjna. Juliusz Słowacki był młodszy od Adama Mickiewicza, zatem jego twórczość niestety była za każdym razem przyćmiewana przez działalność Mickiewicza. I tutaj pojawia się problem z różnymi pomysłami, które Juliusz Słowacki chciał przekazać jako swoje, jako te pomysły, które miały być rozwiązaniem dla narodu. Ponieważ niespecjalnie Mickiewicz doceniał twórczość Słowackiego, ten musiał wydawać swoje teksty czasami bez podpisu, w ramach jakiegoś pseudonimu. I tak właśnie pojawia się Kordian. Kordian jest odpowiedzią na trzecią część Dziadów Adama Mickiewicza. Adam Mickiewicz w trzeciej części Dziadów mówi o zsyłkach, mówi o procesie filomatów, mówi o tym, co sam przeżył w latach dwudziestych XIX wieku. Jest tam również koncepcja dotycząca Polski, która ma być mesjaszem narodów. Jest to koncepcja religijna, koncepcja, która zakłada, że Polska musi przyjąć na siebie cierpienie i oczekiwać takiego momentu, który pozwoli jej znowu powstać z martwych. Juliusz Słowacki nie zgadza się z takim pomysłem na odzyskanie przez Polskę niepodległości. Jest człowiekiem czynu, więc również w jego dziele pojawia się czyn. O czym zatem jest Kordian? Kordian to tekst, który po pierwsze, zaraz na wstępie, w tekście zwanym Przygotowaniem, dokonuje oceny powstania listopadowego. Juliusz Słowacki pracował w sztabie powstańczym, więc widział, w jaki sposób funkcjonuje ta najwyższa władza, która decydowała o tym, jak powstanie jest prowadzone. Bardzo krytycznie oceniał działalność tych, którzy odpowiadali za prowadzenie powstańczych wojsk. I właśnie w przygotowaniu daje swój komentarz do tego. Przygotowanie pokazuje wydobywanie z kotła czarownic tych, którzy mają stanąć na czele powstania listopadowego. Te osoby, które tam są wyciągane z kotła, Chłopicki, Skrzynecki, Krukowiecki, Czartoryski, Są tymi, którzy tak naprawdę mieli dużo odpowiedzialności za to, w jaki sposób będzie przebiegało powstanie. I Słowacki uważa, że nie spełnili swojej roli, nie stanęli na wysokości zadania. Pokazuje, że to naprawdę w ich gestii było poprowadzić naród do zwycięstwa, a tak naprawdę byli tylko i wyłącznie w rękach złego ducha, bo nie byli tymi, którzy mogliby dowodzić wielkim wojskiem. Słowacki pokazuje, jakie ułomności posiadali ci, którzy mieli być przywódcami. Mógł to zrealizować z racji tego, że był obecny przy różnych decyzjach i różnych sytuacjach, które rozgrywały się w sztabie powstańczym. Ta smutna ocena przywódców powstania jest zaraz na początku tego dzieła, jakim jest Kordian. Zatem możemy zakładać, że próbuje Słowacki pokazać, co tak naprawdę bardzo go boli w tej sytuacji, że Polska, walcząc o swoją niepodległość, nie mogła tak naprawdę wywalczyć wolności. Boli go to, że ci, którzy mieli być najważniejsi, ci, którzy mieli przewodniczyć, nie spełnili swojego zadania. Dalsza część tekstu opowiada dzieje Kordiana, młodzieńca, osoby, którą z imienia wymyśla sobie Słowacki, ponieważ Kordian pochodzi od serca po łacinie, więc jest to człowiek serca. I rzeczywiście jesteśmy w stanie zaobserwować, że ta historia, która rozgrywa się przed nami w obrębie tej części, którą nazwano Kordian, bo Słowacki miał w zamyśle napisanie trzech części dramatu, ale jest tylko jedna, ponieważ nie dokończył tego ze względu na swoją śmierć. Ta historia Kordiana to historia rzeczywiście człowieka, który żyje swoimi emocjami, żyje porywami serca. Trzy akty tego dramatu przeprowadzają nas przez w pewien sposób trzy etapy życia Kordiana. Po pierwsze, widzimy go jako postać werteryczną, bo pierwszy akt pokazuje nam Kordiana zakochanego. Zakochanego oczywiście na sposób romantyczny. Nieszczęśliwa miłość do starszej od siebie kobiety kończy się nieszczęśliwie. Pojawia się nawet nieudana próba samobójstwa. To załamanie miłosne powoduje, że Kordian szuka rozwiązania dla swojego życia. W kolejnym akcie widzimy go jako wędrowca. Podróżuje po Europie, szuka sensu, celu istnienia. Takie romantyczne poszukiwanie prawdy o świecie i o sobie w tym świecie. I dostrzega Kordian, że to, co jest rzeczywistością świata, w którym się porusza, to tak naprawdę ekonomia. I to nie jakiś rozwój ludzkości, tylko zainteresowanie pieniądzem. To pieniądz uruchamia ten świat. Tak właśnie widzi to Kordian. Widzi to w Anglii, widzi to później we Włoszech, kiedy spotyka kolejną miłość swojego życia.
Trudno powiedzieć, że to jest rzeczywiście miłość, ponieważ wystawia ją na próbę, na próbę pieniądza. Przedstawia się jako osoba bogata, a po jakimś czasie informuje swoją kochaną, że stracił bogactwo. To pokazuje, że Violetta nie jest zainteresowana nim jako człowiekiem, tylko i wyłącznie jego pieniędzmi. Dochodzi do rozstania. Kordian spotyka się również w Watykanie z papieżem. Przynosi prośbę o błogosławieństwo dla Polaków, którzy oczekują, że będą narodem jednak wolnym. Ale tutaj nie spotyka się ze zrozumieniem, ponieważ dowiaduje się, że Polacy mają przyjąć tę pozycję, w której są. To znaczy mają być ulegli na przykład caratowi. I to dla Kordiana jest nie do pojęcia. Jak to? Przecież my tak naprawdę jesteśmy zniewoleni. Potrzebujemy jakiegoś wsparcia. Potrzebujemy czegoś, co nas wyzwoli. A nawet wartości chrześcijańskie nie mają nas doprowadzić do tego, że będziemy narodem wolnym. Nawet papież nie jest w stanie wpłynąć na sytuację w Europie, która ma wyzwolić Polskę. Nie, sytuacja w Europie to sytuacja polityczna. I słowo papieża nie jest tak istotne jak dawniej. To nie okres średniowiecza. Teraz liczą się tak naprawdę mocarstwa, a papież nie jest przedstawicielem wielkiej siły militarnej. Kordian czuje się rozczarowany, rozczarowany światem, który przemierza. W takim razie wybiera się na wyprawę w Alpy i na Mont Blanc przeżywa swoją przemianę. Możemy powiedzieć, że jest bohaterem dynamicznym. Poszukuje rozwiązania dla swojego życia. Od momentu nieszczęśliwego zakochania, tego młodzieńczego, w takiej wersji werterowskiej, aż po ten moment, kiedy szuka idei dla swojego istnienia. Można posłużyć się określeniem jaskółczy niepokój serca. To się pojawia w tekście na ukazanie, w jakim momencie, w jakim stanie znajduje się Kordian. Ma jaskółczy niepokój. Jest w nim sto żądz i sto pragnień. Jest osobą, która chciałaby tak dużo zdziałać, tak dużo zrobić, a jednocześnie zdaje sobie sprawę z tego, że nie potrafi wybrać tej jednej, konkretnej idei dla swojego życia, która nadałaby sens jego istnieniu. I na Mont Blanc wtedy, kiedy czuje się rzeczywiście szczególny, kiedy widzi, że jest jednostką wybitną, mówi o sobie, że jest posągiem człowieka na posągu świata, dostrzega dla siebie jedno rozwiązanie. Idea, która może go przeprowadzić przez życie, to idea walki o naród. Walki o naród w zupełnie nowej koncepcji. U Słowackiego pojawia się hasło Polska Winkelriedem narodów i jest to hasło, które przeprowadza Kordiana w walce o Polskę. I rzeczywiście Fantastyczna sytuacja na zakończenie drugiego aktu rozpoczyna akt trzeci. Z Mont Blanc Kordian do Polski leci na chmurze. Akt trzeci pokazuje nam Kordiana jako bohatera patriotę, jako spiskowca, jako tego, który chce dokonać wielkiego dzieła, chce zabić cara. Ponieważ gorąca młodzieńcza krew Kordiana zachęca go do tego, żeby podjąć to działanie już, nie słucha innych, doświadczonych, starszych, tych, którzy próbują powstrzymywać młodych przed gwałtownymi działaniami. Podejmuje próbę zabicia cara. Natomiast ta próba nie jest próbą udaną, ponieważ Kordian tak naprawdę przecież jest młodzieńcem wrażliwym, można by powiedzieć poetą, a nie żołnierzem spiskowcem. Tuż przed sypialnią cara przeżywa największe męczarnie duchowe. Strach i imaginacja pokonują go, mdleje. Jest posądzony o wariactwo i ze względu na to osadzony w szpital dla obłąkanych. Ale tam nie poddaje się. Nie chce się wyprzeć tego zadania, które miał wypełnić. Możemy powiedzieć, że to, co jest doświadczeniem Kordiana, to klęska. Wielka idea, żeby dać Polsce wolność, wyzwolić ją od cara, niestety, ale nie spełnia się. Kordian ostatecznie jest skazany na śmierć. Nie wiemy, jakie losy Kordiana spotykają, ponieważ ostatnia scena, scena tuż przed plutonem egzekucyjnym, mogłaby się rozgrywać na różne sposoby. Kordian stoi przed plutonem, ale właśnie wtedy, kiedy ma paść strzał, wpada goniec z ułaskawieniem. I ta część dramatu kończy się. Mimo wszystko Kordian ponosi klęskę, ale jest to klęska heroiczna. Możemy się zapytać, dlaczego nie chciał wyprzeć się tego dzieła, które przyjął na siebie. Dlaczego nie powiedział: tak, rzeczywiście jestem wariatem, bo chciałem przecież pokonać cara. Ja jeden, taki mały, nic nieznaczący człowiek. Kordian przyjmuje na siebie rolę bohatera i chce pokazać, że tak należy walczyć do końca, że nie można wypierać się ideałów, które przyjęło się jako zasadnicze ideały swojego życia. Przyświeca mu tutaj Winkelried, stąd też hasło Polska Winkelriedem narodów. Winkelried był bohaterem szwajcarskim, który poświęcił swoje życie w walkach o Szwajcarię. Poświęcił swoje życie po to, żeby inni mogli zwyciężyć. Zatem jego śmierć miała być sygnałem do podjęcia walki i zwycięstwa. Tak właśnie widzi to Słowacki. Słowacki nie rozpatruje Polski, klęski Polski, zniewolenia Polski w jakimś wymiarze religijnym. Musimy cierpieć i z tego cierpienia coś się narodzi. Będziemy oczekiwać zmartwychwstania, tak jak proponuje Mickiewicz. Również nie patrzy na to w taki sposób, jak próbowali to opisywać oświeceniowcy, którzy przecież jak spojrzymy sobie na powstanie listopadowe, byli tymi, którzy wtedy mogli zawiadować wojskiem. Słowacki Patrzy na sytuację Polski w kontekście czynu, konkretnego czynu. I to te osoby, które podejmą się ryzyka, nawet utraty życia, powinny być brane jako bohaterowie dla innych. Wzorzec, który należy powielać, bo tylko i wyłącznie w ten sposób, poprzez działanie, możemy coś osiągnąć. Zatem dwie koncepcje, które pojawiają się, te dwie zasadnicze koncepcje, które pojawiają się w romantyzmie, dotyczące wolności Polski, można by powiedzieć, że nawzajem siebie wykluczają. Tak samo jak twórczość Słowackiego i Mickiewicza. Nie potrafi się spotkać. Jeden z drugim nie potrafią żyć na stopie przyjacielskiej. To dwa słońca na niebie polskiego romantyzmu. I tak jak dwa słońca nie mogą równocześnie świecić, tak samo trudno jest wybrać dwie koncepcje naraz. Można się zastanawiać, która koncepcja dla Polaków była bliższa, która mocniej na Polaków oddziaływała. Myślę, że wybór Polski Mesjaszem narodów, czy też Polski Winkelriedem narodów, to wybór indywidualny, bo za każdym razem mogę siebie pytać, czego oczekuję. Czy moja postawa wobec ojczyzny to postawa działania, to postawa aktywna, to postawa Kordiana, czy to obraz, który roztaczany jest w trzeciej części Dziadów, Polska oczekująca, zasłuchana w jakiś głos, który ma przyjść i powiedzieć: wstań, bo już czas, zmartwychwstań. A teraz bądź w jakimś uśpieniu. Jedno jest pewne, dla Juliusza Słowackiego Polska łączyła się z działaniem. Sam do tego działania chętnie się włączył. Przecież pracował w sztabie powstańczym. Zatem koncepcja, którą wkłada w Kordiana, to koncepcja aktywności. To wezwanie Polaków do tego, żeby walczyć do końca. Jeżeli przed tobą matura, to jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień znajdziesz tutaj nowe materiały przydatne do twojej matury z języka polskiego. Zapraszam cię również na grupę facebookową. Link podaję poniżej. Zajrzyj też na stronę maturanamaksa.pl. Znajdziesz tam kurs maturalny, który przeprowadzi cię przez wszystkie najistotniejsze zagadnienia związane z maturą. To co? Widzimy się?